Hej ho! Witajcie z powrotem przy Zagrajmy w Super Mario Wonder Bros. Bros. Super Mario Bros. Wonder, przepraszam, że zapomniałem Bros. To powiedzieć. Jesteśmy w świecie przejściowym, który powinien być światem dwa, ale nie jest na mapie oznaczony jako świat dwa, tylko świat bez numerku. No i jest fajnie, graliśmy jako Daisy z nowym power-upem bańkowym. Dobrze się bawiłem. Tu możemy pokazać, że się śmiejemy albo że haha, śpiewamy sobie muzykę. Eee, zmieńmy najpierw postać. Żółty Toad następnie. Potem mamy jeszcze niebieskiego, Toadette. I tu zaczynają się te postacie, które są easy modem i tutaj ultra easy mode. Chociaż nie, oni chyba wszyscy są tak samo. Czemu wydawało mi się, że Nabbit będzie najłatwiejszy, bo jest w ogóle nieśmiertelny i tak dalej. Możliwe, że tak jest. Dobra, żółty Toad. Który jest lepszy, żółty czy niebieski? To są te dwa klasyczne Toady z... O, fajnie wygląda. Z tym power-upem, tak różowato. Klasyczne z New Super Mario Bros. Wii, gdzie się po raz pierwszy pojawili. W trzy D World mieliśmy czerwonego Toada? Mm, nie jestem pewny, którego lubię bardziej, czy żółtego, czy niebieskiego. Okej, tu po prostu przejście odblokowaliśmy do drugiego świata, a wydawało mi się, że to będzie jeszcze jeden poziom. Haha! Mam ten widoczek cały dla siebie. Hehe. Zaraz ci go wybiję z mordy. Podbiję ci oko, to będziesz miał inny widok, ty. Ehm... To rzeczywiście piękny widok, tutaj muszę przyznać mu rację. Fluff Puff Peaks. Okej, doszliśmy do Fluff Puff Peaks. Wszystko tu puszyste, jak widzisz. Gdzieś tutaj powinien znajdować się do odzyskania Royal Seed. Brrr, a, to będzie ciężka wyprawa dla mnie. Bardzo szybko robi mi się zimno. I nie zapomnij, że możesz orientować się w otoczeniu klikając L i mieć widoczek na całą mapę. W porządku, chodźmy. Żółty Toad, żółto-różowy Toad um, uratuje teraz system. To ogólnie zabawnie wygląda przy żółtym Toadzie, że jego cała głowa, która jest normalnie biała, staje się żółta, a ta kropka, która jest normalnie tym jedynym, co jest u niego żółte, staje się różowe. Te ptaki mnie odwróciły uwagę. Wchodźmy do kabiny w Fluff Puff Peaks. Zobaczymy, czy tutejszy mieszczanin też da nam seed. To powinny też być własne. Zimno tu. Witaj, książę. Witam cię na szczytach Fluff Puff, gdzie wspinacze odważają się na wyżyny spokojnej góry.
Oj tak, szczyt to najprawdziwsza, czysta rozkosz. Zwłaszcza jeśli się tam jodłuje. Nie ma lepszego echa na świecie. Nie chciałbym słyszeć, jak ty jodłujesz. Ale ten skrzat w masce, która jest głupia przy okazji, który jest na szczycie teraz, mm, nie jest teraz bezpiecznie dla kogokolwiek się tam wspinać. Dam wam Wonder Seed, by pomóc. Proszę, odzyskaj naszą piękną górę. Proszę, proszę. Bardzo pięknie proszę. Spoko. Oczywiście, że to zrobimy. Inaczej, no, nie zniosę tego, że się tak czujecie. Założę się, że Bowser Junior jest ym, za tym całym bałaganem. Bez wątpienia. Wspnijmy się na szczyt i skopmy mu tyłek, żeby spadł z tej góry. I odzyskamy wtedy też Royal Seed, który jest na górze. No to dawaj nam ten Wonder Seed. I tutaj są takie błękitne, co nie? Znów niebieski. Chociaż na początku mieliśmy taki bardziej fioletowy, ale no, jak ja się temu bardziej przyjrzałem, to troszeczkę też niebiesko wygląda właśnie. No fajnie, drugi świat jest lodowym. I chodźmy od razu do pierwszego poziomu. Out my way valley. Out my way! Z mojej doliny. Out my, out my way, bitch. Trudność trzy gwiazdki. I nadal nie chcę jakoś zmieniać wielce mojej... Z tymi bańkami to takie dziwne. Nadal nie chcę zmieniać The Running Team, czyli mojej czapeczki, która... Co on ma? On ma siebie. <laughs> Swoją głowę ma na górze. Yeah. Um, co jest tu na górze? Jest tu coś? Musi, prawda? Ho, ho. E, czy ja mogę poprosić o zamianę w słonia? LOL. To jest jakiś arabski słoń, co nie? Co to jest? Ty, ninji! Od kiedy ty taki silny? Czy chcę Fire Flower? No niby by się przydał. Ale który power-up wtedy biorę jako drugi? Chcę słonia? A wiesz co, bąbelkowy power-up odpuścimy sobie na aktualną chwilę? Eee! Jak to nie mogę tego stopić? Mogę, dwa uderzenia potrzebujemy. No niech będzie, ale chcę jeszcze słonika. Wygląda tak arabsko, bo no... Toady mają ten taki kubraczek, który wygląda tak e, jak ubranie Aladyna czy coś. I ta tego grzybowa główka, którą zazwyczaj ma. Ej! Hej! Co to ma być? Wow, nawet takie uderzenie nie starczy, muszę dwa ground poundy robić. No niech będzie. Będę musiał do czegoś to jeszcze wykorzystać.
W sumie dlatego też Toady bardzo pasowały do... Bo mogę to złapać za pomocą Y, co nie? Tak. Lecim. W New Super Mario Bros. Doki Doki Panic Toady mogły bardzo dobrze zastąpić postacie tam, które były takie arabskie bardzo wyglądające. Ale no, o tym może kiedy indziej. Uj! Jak będziemy grali na kanale w New Super Mario Bros. dwa, to amerykańskie i europejskie, nie w The Lost Levels, mówiłem The Lost Levels nie lubię. Nie wiem, czy to niepopularna opinia, bo wszyscy się zawsze zachwycają tym, jakie to Lost Levels jest super, bo nigdy w je nie grali. Tylko wiedzą, że o, to jest inna gra, bardziej jak Mario Bros. jeden, nie taka jak Mario Bros. dwa. A, ty się uwalniasz kiedyś w końcu. Zapomniałem, <laughs> nie byłem przyzwyczajony do tego. Gdy to było teraz strasznie durne. O, dzięki. Czyli ciebie mogę wykorzystać, żebyś odkopywał moje rzeczy. Nawet te duże wymagają tylko dwa rozwalenia, dwa ciosy, żeby je roztopi. Czekaj, to teraz może, musi jakoś inaczej zdziałać. Właśnie się tutaj zatrzymać i... Tylko po to? Serio? A to jest teraz trochę zawód, jeśli mamy cztery. A tutaj nawet nie mogę zrobić wall jumpa. A dlatego, że wszystko jest tutaj takie śliskie, to nie mogę też normalnie na tym wylądować. Tu na górze coś jeszcze jest? Nej. Niestety nie. Ale tu mogę. O, jakie fajne, kurde, śnieżek wygląda fajnie tu bardzo. I też bardzo ładne otoczenie. Aż mnie dziwi, że, że ninja jest tutaj przeciwnikiem, ale taki inny, inny ninja, taki biały, lodowy ninja, który się specjalizuje w kickboxing, czyli kickboxing, a nie ninja. O Boże! <laughs> Wiesz co? Idę tu na dół, bo tutaj coś na pewno jest. No fajnie. Chciałem to sam rozwalić, ale skoro mi tak dajecie szansę, to... <gasps> Naj! O, czy potrzebuję Will Seeda? Żeby jakoś tu się dostać, czy tam z góry jakoś wypadam? Z góry jakoś wypadam. Spróbuję się rozejrzeć, czy tam na górze jest coś, co pozwoli mi tu spaść. Bo w tej grze nie ma tych typowych niewidzialnych ścian, gdzie podchodzisz do ściany, na której no, no w sumie nic nie widać. Normalnie jak jesteś blisko, jak w nią wchodzisz już, to wtedy widzisz, że w środku jest taka jaskinia czy coś, ukryte pomieszczenie, co właśnie New Super Mario Bros. Bardzo lubi robić. Ehm... Tu mogę spaść, to oznacza.
No, ale takie rzeczy też nadal mają, że możesz po prostu w niektórych miejscach spaść i tam coś jest. Takie rzeczy lubię, które nagradzają to, że obserwujesz, czyli pewnie do tych trzech monet e, fioletowych, ale fajny bałwan. Wygląda, jakby miał skórkę od banana na głowie. A to jest jakiś liść czy coś takiego. To bardzo Mario Kartowe. Biały ninja. Ninja w sumie w zimowym kubraczku to jest. Ale ninja przecież nie kopali nigdy, czy po prostu sprite. <laughs> W Super Mario Bros. Na przykład, Super Mario World. Źle interpretowałem? Czekaj. Bo nigdy się w sumie nad tym nie zastanawiałem. Zawsze się mówi, że Super Mario Bros. To jest ta seria dwa D. I to prawda, ale jest jeden wyjątek. Super Mario World nie jest Super Mario Bros., mimo że jest częścią dwa D. Dlaczego te wszystkie później niby... Okej, muszę się tutaj odbić chyba od, od ściany. Dlaczego wszystkie gry potem się znów tego trzymały, że to musi być Super Mario Bros? A czekaj, ciebie mogę wykorzystać. A ja chciałem pokombinować, że zrobię jakoś wall jump tam na dole czy coś. No tak też można. A mogłem ubrać sobie już yy, kwiatek i tutaj kolejny zdobyć. No ja myślałem, że tam przy kolcach na dole jakoś zrobię wall jump czy coś i tak podlecę. O, w ten sposób. Dostanę się na drugą stronę, ale skoro nie. Yoshi's Island jest liczone często jako Super Mario Bros. E, Super Mario World dwa, czyli że to rzeczywiście jest niby inna seria, ale to pff, zawsze to samo. Dlaczego ta gra nie jest czymś własnym i jest zaliczana do... O! Sopel się rusza, widzieliście na górze? O, właśnie, e, spadną zaraz pewnie wszystkie? Nie, czym się wydawało, że one spadają. Te rury mnie gdzieś wyrzucą? Dlaczego? No, rozumiem, Super Mario World było czymś bardzo różniącym się od y, poprzednich części Super Mario Bros., a Super Mario, New Super Mario Bros. Było po prostu nowym Super Mario Bros. I dlatego miało też Bros. W tytule, bo miało być nową wersją, nową erą tego, co było w, w pierwszych trzech częściach i o to też głównie chodziło. Aha, tu będę musiał jeszcze raz przejść, żeby zdobyć to, rozumiem.
Ale na przykład właśnie tutaj Super Mario Wonder? Mogło być właśnie Super Mario Wonder, a nie Super Mario Bros. Wonder. Orzesz ty. O, to mnie nie zabija na szczęście całkowicie. Nie wiem, napiszcie, co wy myślicie o tym. Ale fajny bałwan. Z tymi typowymi gwiazdkowymi oczami Mario. Gdzie ja muszę teraz uważać, czy coś będzie? Ej, a okej. Ty idziesz z nami. I tutaj będzie zaraz koniec poziomu, ale będę musiał jeszcze raz go przejść. Łe. Żeby dostać wszystkie Wonder Seedy. Ja przypuszczam, że dali do tytułu to Bros? Nie dlatego, że to jest rzeczywiście część serii, tego, żeby była tylko jeszcze bardziej rozpoznawalność serii, że oho, to jest to słynne, yy, które wszyscy znamy. Mario Bros, he? Co, co za dzieciaka grałem. I też New Super Mario Bros. A przy Super Mario World po prostu zapomnieli. A tutaj też mogliby zrobić znowu coś własnego, bo to rzeczywiście jest coś własnego. Dobra, chodźmy jeszcze raz. No to przechodzimy ten segment teraz jeszcze kompletnie od nowa. Um, muszę przyznać, bardzo ładna muzyka leci w tym poziomie. O, spójrzcie, tam światełka świąteczne. Przygotowują się na święta tutejsze. Zapominam zawsze, jak oni się nazywają. A to co? E! <laughs> Na szczęście ta gra ma wall jumpy. I tak oto mamy ostatni Wonder Seed. Podoba mi się, że każdy świat ma tutaj taką własną tematykę też kolorów, tak bardzo rozpoznawalne to jest. Tak samo jak na przykład w Luigi's Mansion trzy. Klejnoty na każdym piętrze miały inne kolory własne, przypisane do tego jednego piętra. Kick it out my way. Aha, czyli że cały czas out my way. Out my way. Czy tak się nazywa ten, ten przeciwnik kopiący? To chyba jest... Ta, to jest out my way. Out my way, bitch! Nej! Nej! Nie pozw... No to, żebym zarobiście sobie poradził. Zobaczcie, mam mały Toad. Ja ci zaraz dam. Ły. I co teraz? I co teraz? He? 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 Mogę poczekać, aż mi da power up. Ale no cóż, jestem po prostu szybki Toad, co nie? Tu jeszcze wspomnienie z chwili, gdy miałem jeszcze kwiateczka. Grrr. No fajnie, że ci zimno, co jest? Ale to takie frustrujące! Jestem sfrustrowany!
Chcę wspiąć się wyżej, ale teraz y, nie mogę. Dzięki bałaganie, który ten zamaskowany skrzat mały zrobił. Jeszcze się zajmiemy. Naprawdę, naprawdę chciałem dostać się na szczyt, a teraz? Aha. Czy ktoś nie może coś z tym zrobić? Zajmę się tym, kochany, ale to za chwilę. Najpierw pójdę do Pokipit Pass. Here we go! O, chyba zaraz będę musiał kichnąć. O nie, pomocy. A! I do tej pory każdy poziom ma swój osobny temat, który ciągnie. Naprawdę mieli dużo pomysłów i kreatywności, co? A co ja z tobą zrobię? W ogon cię muszę uderzyć, ty, ty mały bokserze. Ty myślisz, że jesteś cud miód majonez? It's snowing! No widzę. Te platformy tutaj to jest po prostu śnieg. I pod nimi na pewno coś się kryje, he? Jak to będzie? Coś mnie tutaj oczekuje. Jakiś prezent. Czemu tego nie rozbiłeś? Nie będę tutaj wszystkiego rozwalał, <laughs> byłoby troszeczkę czasochłonne. Gdybym miał kwiatka... Bo... Gwiazdkę też mogę mieć. Ona nie rozwala niestety nic, ale mogę się pozbyć tych gości wszystkich, którzy są tacy niemili. Jak ja się tam dostanę? Błyszczący żółty Toad daje sobie radę. Blokują moje wall jumpy. Fajnie siedzą, jak znudzeni byli, ale to fajnie wyglądało, jak ten jeden w bok patrzył. Znowu Sultan wraca. Buu! <laughs> Rozwaliłem tego, co to był, nietoperz? Chyba to był nietoperz. Ale chyba do tej pory najfajniej wyglądającym, ele, wyglądającym elefantito był słonik Toad żółty. I chyba rzeczywiście lubię bardziej żółtego Toada. E, bardziej niż czerwonego i niebieskiego w tej grze. Aj, dobrze wróciłem. No to jest jak ze star medalami i star monetami. Pokazują, którą zdobyłeś. Więc niby można je zaliczyć do stu procent. Jeszcze się zastanowię, czy chcę je robić wszystkie. Czy wrócę rzeczywiście do każdego poziomu, żeby je wszystkie odnaleźć. Ale się pośpieszył gościu, nie? Czekaj. Tędy nie przejdę. Jak ja się do ciebie dostanę?
Ever wonder where snow comes from?
Ty możesz to rozwalić. A! Musiałem go namierzyć, żeby na mnie skoczył. Fajnie. Te kropki na to wskazywały. O nie! Teraz śnieg buduje platformy.
Czyli mogę tutaj sobie wieżę budować. To jest Tetris. Współczesny Tetris. A P O Block psuje więcej tych rzeczy po drodze. Czyli mogę wziąć P O Block? Ale czy to na pewno źle dla mnie? Tam na górze coś jest? Raczej nie. Bo tutaj jest ostatni. Coin. Nawet nie mogę tutaj robić wall jumpu, szkoda. A jak w tego gościa... Hm. Gdybym w niego P O Blockiem uderzył, to byłoby dla mnie dużo łatwiej. Ale no właśnie. Dlatego y, łatwiej. Odśnieża mi tutaj cały czas, ale... Mam go zostawić przy życiu, zostawię go przy życiu, co mi tam. Idę dalej. On tutaj sobie na śnieżnej burzy będzie umierał w męczarniach. Bo jestem mistrzem wall jumpów, yeah! Zastanawiam się, czy we wszystkich miejscach, gdzie są trzy Wonder Seedy. A co z tobą? On może to rozwalić. O nie! Rozwali nam drogę do szczytu! Ale nam to nie przeszkadza. E, czy w każdych poziomach, gdzie są po trzy seedy, czy to oznacza, że są dwie flagi? E, dwie... No, te chorągiewki końcowe. I jedną rozwalamy. To jak to robić? Nie ma żadnego sposobu, żeby ukończyć poziom i no, naraz zrobić te dwie? No bo zazwyczaj kończysz poziom, gdy podchodzisz do takiej chorągiewki. A jeżeli pójdę tam przed zdobyciem albo podczas zdobywania, gdy jesteśmy w tym, w tym rauszu narkotykowym, jeżeli wtedy podejdę do, do flagi, to będzie też koniec poziomu, co nie? Wall Climb Jump dwa, U, U, wall jumpowanie number two. Będziemy mogli to wypróbować w następnym poziomie, gdzie będą trzy seedki. Jak to będzie działało? No to mi się przyda. I tutaj od...
Resist the call of the wall, no matter how high.
Nie takie trudne do tej pory, ale... A muszę celnie korzystać z wall jumpów. To mnie uczy też wall jumpowania. Ta. I jak mam wall jumpy, nie mam możliwości szybowania, to może być problem. To teraz jest troszeczkę w stylu Celeste, co nie? Hop. Hop. Hopla. No przynajmniej zdobyłem medalkę. Tak cały czas skakać i zostawać w powietrzu. Spin jumpem mogę jeszcze w powietrzu troszeczkę pokontrolować to.
No właśnie tu skoczyć. Tutaj. Hopla. Yeah! Oho. Teraz na ciebie tutaj. Ty się ruszasz i to jest problem dla mnie. Wy się wszyscy ruszacie i to jest dla mnie problem. Chyba że wyląduję. I wtedy tak powolutku tu mogę zdecydować, gdzie się udać. Ale tam chyba tak daleko nie doskoczę. Mam wrażenie, że tak daleko nie doskoczę. Tam będę musiał się opuścić jakoś. Chociaż tutaj mogę doskoczyć, a to jest podobna odległość. Trochę cykorzę tutaj. Nie! Ue. No to jak, doskoczę tu? Ledwo nie. Ledwo tam nie doskakuję. Okej. Jest! Udało nam się tam się przynajmniej dostać. No! Fajne jest to, że nawet gdy dotykamy tylko malutkiej krawędzi dolnej jakiejś ściany, gra i tak pozwala nam na zrobienie wall jumpu. To nie jest aż takie trudne tutaj, się trzeba skupić na tym, w którym kierunku obraca się dany słupek, żeby na nim móc wylądować właśnie, zaraz gdy będzie to potrzebne. Na przykład ten obraca się w tym kierunku i tak oto jesteśmy na górze i zawsze obracać się w tym kierunku i tak zawsze wylądujemy na nim, nieważne co się stanie. A ja chcę tam. I udało się. Trochę to potrwało. Nie, tutaj nie będę już robił wall jumpa, nie muszę mieć najwyższej chorągiewki, to mi w tej grze nic nie daje z tego, co zrozumiałem. Bo nie ma czegoś takiego jak złota chorągiewka w tej części. Chyba że jeszcze na to uwagi nie zwróciłem. Teraz mamy żółtą, bo żółty Toad. Ale wcześniej jak skończyliśmy na samym szczycie, nie zauważyłem jakiejś różnicy. Wygląda na to, że udało nam się e, wyuczyć do mistrzostwa tą odznakę. Chcesz, żebym ją teraz dla ciebie nosił? Nie. Ale co, że jest teraz lepsza, czy po prostu, że lepiej potrafimy się nią posługiwać? Mm. Wow. To nie jest y, duże pole. Zobaczmy jeszcze Puzzling Park. I następny duży poziom możemy zostawić dla niebieskiego Toada w następnym odcinku. Search Party. Znajdź wszystkie Wonder Token. Wszystkie monety kwiatków ukryte tutaj na placu. Jeżeli nie możesz ich znaleźć sam, to poszukaj z przyjacielem. Z przyjacielem. Tu mamy jakiś mural taki fajny, ale czy to coś oznacza? Ha!
Dlaczego Nabbit i księżniczka Peach? Co jest? Dlaczego tutaj żółty Yoshi? Nie czaję tego. Hmm. Ha, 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 wiedziałem, że coś tu będzie. Co tak długo? A, w tle jestem. Tu numer dwa. Się już dziwiłem, he? Czy to pułapka? Z Mario Makera jestem przyzwyczajony, że jak z rury wypada coś, to no zazwyczaj tam nie ma co szukać. A! Help me! Wiesz co zrobimy? Zrobimy... Coś, co nie pomaga? Hmm. Jak? Nie dam rady zrobić większego wyskoku niż tu. A czy z rozbiegiem? Wyżej skoczę? Nie. No dobra, wrócimy tu za chwilę. Może gra będzie miała dla mnie jakiś pomysł tutaj na dole? Ha. Jak wezmę słonia, to mogę w to uderzyć, dobrze. Mamy trzy. Wiemy, gdzie jest czwarta, ale jej nie osiągniemy. Chyba że jako słoń mam większy rozbieg czy coś? Aha, aha. Czekaj, to mieli na myśli, że szukać z przyjaciółmi, że inni gracze widzą te bloczki, e, które są im przynależne. Na przykład tutaj Luigi widziałby bloczek L, tak jak my przed chwilą widzieliśmy u Toada. To ciekawe, ale ten klocek mógł w sumie mi dać do myśli, że tak może być. Dobra, to teraz tutaj na dole będzie ostatnia, czy jak? Wow! No i proszę. To nie było takie trudne. No tak, tutaj na górze się pojawi, he? Mógłbym wall jumpami dostać się na górę pewnie? Przecież to jest Metroid, to jest, to jest Super Metroid. Tylko łatwiejsze wall jumpy. Dokładnie ten pokój z Super Metroida, gdzie uczysz się super skoku, albo gdzie pierwszy raz jest pokazane ci, że możesz, możesz coś takiego zrobić. To już właśnie taki długi tunel, przez który spadasz. I mamy Wonder Seed! Dobrze, moi drodzy, tutaj zakończymy odcineczek. W następnym przyjrzymy się, jak będzie wyglądał niebieski Toad jako słonik. I zdecydujemy, czy naprawdę żółtego lubię bardziej, czy nie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie. Też o wyglądzie słonia. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków. Wtedy macie zawsze coś do roboty i tu czeka nas pierwszy, większy poziom tego świata.